Dzień dobry. Dzisiaj mamy jedenasty. jedenasty grudzień. I tam z tyłu nuteczka. jedenasty grudzień, poniedziałek. Jesteśmy dzisiaj na takim spacerku. Już kiedyś robiłem tutaj z tej filmy taka ścieżka do chodzenia. I ją wybrałem ze względu na w miarę sucho, gdyż od kil-, kilka dni w Anglii tutaj u nas leje. Nie pada, ale leje. Jest wszędzie mokro, woda stoi, rzeki wychodzą z, z, ze swoich koryt. Także na spacery nie najlepsze jest, chociaż dzisiaj jest słońce i jest temperatura około sześciu stopni, pięciu sześciu stopni. Także jest ładna pogoda, ale wszędzie mokro. Ale jesteśmy w takim miejscu, że Nutka może sobie trochę pobiegać i będzie ok. <clears throat> Dobrze, dzisiaj e, chciałbym porozmawiać o bardzo ważnej rzeczy, o świadomości i o trenowaniu tej naszej świadomości. Czyli e, jak podchodzić do niej, żeby mieć e, skutki w kierunku przez nas założone. O, tak to można określić. Hello. Ja ostatnio, ja w ogóle generalnie to nie czytam książek. Teraz. Kiedyś w młodości czytałem ich niesamowicie, niesamowite ilości. Dużo. E, teraz nie czytam w ogóle, ale chciałem przeczytać, chciałem się, e, taka ciekawa pozycja e, Igora Witkowskiego, Otwarcie trzeciego oka. I to jest takie wydanie to ostatnio rozszerzone. On to wydał, bo mnie interesowało, co on e, pisze na ten temat. Chodziło o pokazanie e, technik i e, technik osiągnięć e, pracy z postrzeganiem pozazmysłowym, otwieraniem trzeciego oka przez, przez wywiady e, innych państw, amerykański, chiński, rosyjski.
Ich osiągnięcia, jak oni rozwijali i tam są podane techniki też, nie? Jak to było, jak to jest robione, co zostało wykorzystywane. Tam nie ma takich aż mocno szczegółowych informacji, ale są ważne. Są ważne informacje. Znaczy to, co ja mnie zainteresowało bardzo, to jest ważna rzecz do pracy ze świadomością. W ogóle do pracy, jeżeli już mamy jakąś technikę, którą chcemy ćwiczyć, trenować, co jest jedną z najważniejszych rzecz, rzeczy, to jest systematyczność. Czyli jeżeli robimy jakąś procedurę, to robimy ją dokładnie, nawet jak dla nas ona po prostu w trakcie, no traci sens, że jakie są mało ważne rzeczy po prostu, czynności powtarzalne, które są nieważne i na to nie zwracamy uwagi. Nam się wydaje, że to jest nieważne. Ale muszę Wam powiedzieć, że dla naszej świadomości, po to, żeby ją przekonać, to są bardzo ważne rzeczy. Gdyż my wy, wytwarzamy e, tak jakby, można powiedzieć, ścieżkę, wyrąbujemy ścieżkę. Wyobraźcie sobie, tak jakbyście szli przez las pierwszy raz i to jest bardzo gęsty las, tak jak na przykład jest dżungla. Pamiętacie, oglądaliście może na filmach, jak maczetami wyrąbują sobie ścieżkę, nie? I wy wyrąbujecie sobie tę ścieżkę do jakiegoś punktu i później, że wracacie tą samą ścieżką. Jeżeli wracacie tą samą, to macie łatwiej. Za każdym razem, jeżeli to maczetą poszerzacie, ulepszacie tą ścieżkę, to ona jest wygodniejsza. I to jest właśnie to, że jak wypracowujecie, macie procedurę jakąś swoją, to drobne rzeczy, się wydaje mało ważne, po kolei, na przykład to, że siadasz, bierzesz głęboki oddech, po kolei takie proceduralne, w sumie się wydaje, patrząc z boku, mało ważne. W tych technikach opisanych przez Witkowskiego, co stosowali, to stosowały wywiady, to nawet te proste rzeczy, jak zapisywanie na kartce tych numerów obiektów, które miały być widziane, imię i nazwisko, data, przecież imię i nazwisko teoretycznie niby wiadomo. Nie, to ma być zrobione. To są takie, się wydaje, mało ważne rzeczy, powtarzalne. I W naszym przypadku, na przykład w moim przypadku, nie? Na przykład to, że siadam, zamykam oczy, biorę te głębokie wdechy, to co mówię do siebie, za każdym razem, bo to jest wyćwiczenie tej, wypracowanie tej drogi, ścieżki. Bo jak już wypracujesz tą ścieżkę, już ona jest taka trwała, to później e, ta ścieżka jakby, e, jakby ją przeskakujesz. Już ona jest niepotrzebna, bo po prostu robisz to machinalnie. Po prostu już się samo dzieje. Nasza świadomość, nutka! No tam mamy, patrzcie, tam jest woda. I tam dalej nie pójdziemy, bo tam jest woda. Jest zalane. Nutka i tam nie pójdziemy. <laughs> Piesek tutaj za nami szedł. Nutka! Hello. E, nasza świadomość opiera się na różnych programach, tych, tak, tych ścieżkach, które opis, opisałem, które my nie jesteśmy, e, przestaliśmy sobie je uświadamiać. O! Te programy, one działają, a my już na to nie zwracamy uwagi, to jest, e, nie docierają do naszej, e, tej tutaj, e, że są używane przez naszą świadomość, ale my, je, my tego nie uświadamiamy sobie, tak jakby w tym momencie, że my to stosujemy, że my idziemy. I tych programów jest tyle, tak niesamowicie dużo, różnych. Jest, nawet jeżeli odszedłeś od religii, to, to też sobie, jak ja się łapię na tym, na tym, że ja jednak podlegam jeszcze tym programom, bo nie do końca wszystkie zostały usunięte. Czasami się łapię na tym, że aż chce mi się powiedzieć, o mój Boże, coś takiego, nie? To jest program. Albo broń Boże. To jest, to jest cały czas program. Ja tylko daję takie przykłady, jak te programy, te ścieżki działają, że my sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak to działa na nas destrukcyjne, destrukcyjnie. I jeżeli już zmieniamy to, robimy to świadomie, to musimy wiedzieć właśnie o tym, co powiedziałem, że powinniśmy to e, Wprowadzać je też mocno świadomie, wiedząc, jak to działa, czyli wyrąbując tą ścieżkę, żeby nasza świadomość podążała właśnie tą. Żeby ona później w przyszłości, ta ścieżka działała jak, e, tak jakby, hello, tak jakby w tle, program działający w tle. I my już na to nie zwracamy uwagi. Po prostu to jest, staje się dla nas naturalne. To e, podlega ciężkiej pracy. Ciężka praca, gdyż chcę tu dużo ukrywać, jest dużo programów, które będą bojkotować to, ale to od ciebie zależy. To ty masz tą wolę, co ma działać u ciebie, a co nie. I to nie tylko to, że ty powiesz, że to nie działa. Chcę gadać, to ty możesz. Ty masz wprowadzić na to miejsce coś innego. A jeżeli zauważysz, że tamten program stary działa, to masz go dopiero rugować. Bo same powiedzenie to nie działa. Ta nasza świadomość była indoktrynowana przez setki, tysiące lat. To nasza, nasza świadomość, można powiedzieć nasza, naszych przodków. Tak jak widać, dam tylko tam wam taki jeden przykład. Religia katolicka w Polsce jest bardzo najmocniej osadzona w, na wsi. Tam człowiek sobie, przeciętny człowiek praktycznie nie jest, nie wyobraża sobie, żeby w niedzielę nie pójść do kościoła. Dlaczego? Ano z prostej przyczyny. No bo kiedyś była kara za niepójście do kościoła. To była kara i to była tak dotkliwa kara, że to się już w głowach w tej chwili to jest, to jest taka ta ścieżka, że wyrobiona, że on sobie nie wyobraża, że on nie pójdzie do kościoła. To jest nie do przyjęcia. Musi. Jak to można nie iść? Hello. Jeżeli była taka indoktrynacja cały czas przez pokolenia i to jest przekazywane z dziada pradziada wszystkim i my tu uważamy, że to jest normalne, naturalne. Się ludzie nie zastanawiają nad tym, co robią, po prostu bo tak robili, robiła jego matka, babka, dziadek, pradziadek, wszyscy tak robili, to znaczy, że to jest dobrze. Że tak powinno być. Nad tym się nie, stawia, nie zastanawiają. I te programy właśnie tak na, na nas działają, że my się po prostu nie zastanawiamy nad tym. Po prostu to jest, uważamy to coś za naturalne, to się nie zastanawiamy nad tym.
Ciężka jest ta praca z tą świadomością, muszę wam powiedzieć, żeby ją przekonać, że jest kompletnie inaczej. Jak przez tyle pokoleń wmawiano tobie, że tobie, twoim przodkom, że jesteś nikim, że <clears throat> są od ciebie osoby ważniejsze, mądrzejsze i masz ich słuchać, bo oni wiedzą lepiej. Teraz w szkole tak samo. Szkoła czego uczy? No, że są od ciebie są mądrzejsi. I podają ci już gotowo, gotowce, które masz wierzyć i masz stosować. Masz nauczyć się tego, tych gotowców. Ty nie masz myśleć. Nie masz, nie możesz zadawać pytań. Ty masz odpowiadać to, co ci te gotowce podadzą. Przy takim programowaniu bardzo mocnym my mamy cały czas jeszcze swoje wyjście. Czyli my możemy zmieniać świadomie te programy. No wiecie, najprostszą sprawą wyjścia z tego matriksa światopoglądowego, bo to na nim się, na nim się opiera, na tym, żebyście uwierzyli w to, co wam mówię, mówią, to jest wyjście jedno. Przez swoje światło, przez połączenie z własną duszą. To, to jest najskuteczniejsze wyjście. No ale nie zawsze. Yy, no niektórzy mają yy, co innego jeszcze do przepracowania. Jeszcze muszą yy, mnóstwo rzeczy przeżyć, yy, przerobić. Nie chcę tego używa, używać słowa yy, pocierpieć, ale jeżeli sobie ich dusza założyła, że musi coś doświadczyć, no to będzie, będzie musiała to ta istota doświadczyć. I to są takie blokady, które są założone, z góry założone, bo to są takie założenia na to, co mam doświadczyć w tym życiu. I one mogą być taką przeszkodą, która przeszkadza w przeskoczeniu na poziom światła. Bo to też zauważyłem, że czasami takie coś występuje, że nie, no, że na razie nie. Później tak, na razie nie, bo jeszcze, jeszcze coś ma doświadczyć ta osoba. No cóż, cały czas się uczymy.
Tutaj przechodzę takim tunelem, na górze jest droga. A my tutaj przyjdziemy, żeby kawałkiem tutaj jeszcze w miarę sucho było. O, pięknie słoneczko świeci w moją twarz, czyli światło. No cóż, jesteśmy istotami światła. To my mamy światło w sobie i to nasze światło jest najgroźniejsze dla wszystkich przeciwników tego światła. Oni się tego najbardziej boją, że to zobaczysz, że tego zaczniesz, alright, że tego będziesz chciał doświadczać coraz mocniej, bo wtedy im się wymykasz spod kontroli. Tak. To są takie moje te dywagacje na temat tej świadomości, bo związane właśnie z przeczytaniem tej książki Igora Witkowskiego. Bo to są tylko takie, znaczy dla mnie to są informacje takie e, istotne to jest to, co wam powiedziałem, to, to co złapałem, bo reszta to no takie następne do odnotowania. No. Ja nie wiem, no, czy mam, jak można powiedzieć, historykiem, czy coś takiego. Nie no. Mnie interesują rzeczy takie praktyczne. A to praktycznie, bo praktyczne jest, gdyż ja to zastosowałem w swojej metodzie, ale dopiero zauważyłem, że do tego doszli też inni, do tej systematyczności, że naszą świadomość możemy przekształcać, ale przez systematyczność, przez te wyrąbywanie tej ścieżki w lesie, w dżungli. Ten nasz, można powiedzieć, że ten nasz umysł to jest taka dżungla. I my te ścieżki wyrąbujemy. I, bo logik, logicznie, logicznie jak będziemy podchodzić do tej pracy, to czasami się wydaje nam, że jakieś no bzdurne, mówię, to jest bzdura, to mogę opuścić, tamto mogę opuścić, bo to jest nieważne. To wtedy się wkracza, wkracza w grę logika. I to ona nas wyprowadza na manowce, gdyż To jest, to jest, można porównać to jeszcze do czegoś takiego jak do tej esencji, na przykład co koncerny farmaceutyczne robią, że na przykład, że jest jakaś substancja, jest jakiś yy, związek chemiczny, który występuje w roślinie i to on działa na coś tam, prawda? No i trzeba wyizolować tylko ten, ten, tą substancję i już oni mają lek. Ale tak naprawdę roślina to jest dużo różnych substancji współdziałających, które też są ważne, bo się okazuje, że te substancje pomagają. One jakby niwelują skutki szkodliwe tej substancji i tak dalej. Albo pomagają w działaniu jej. Ale ich się nie sublimuje. Ich się nie, nie wyciąga. No bo po co? No to tylko ta jedna działa. Ona działa bezpośrednio. Tak działa też logiczny umysł. Że a, to, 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 to jest sedno sprawy i tym się kieruje. Nasz, przy naszej świadomości nie. Nie kierujemy się tylko samym sednem, bo ta cała otoczka też jest ważna. To właśnie o tym chciałem wam dzisiaj powiedzieć, jak, jak jest ciekawa praca z własną świadomością. Dobrze, idziemy. <laughs> Nutka, chodź. Moja Nutka kochana, ostatnio byłem, jak byłem z nią kilka dni temu w South Parku, dwa razy mi się zgubiła. Za tymi wiewiórkami jak się pogoni. Tylko że ona, wiewiórka się zatrzyma i ona też się zatrzyma. <laughs> Także ona szkody nie wyrządzi wiewiórce, ale ganiać uwielbia za nimi, bo one uciekają. A jak wiewiórka przestaje uciekać, Nutka stoi, stanie. <laughs> Co Nuteczka? Nutka. Dobrze. Yy, do zobaczenia. To tyle na razie, na dzisiaj. I do następnego razu.